Stylistka paznokci i Paweł kontra paznokciowe TikToki i gość. Kiedy ktoś mnie pyta, czemu trzeci tydzień z rzędu mam zrobioną tylko jedną rękę paz- paznokci?
Czyżby stylistka paznokci?
Kurwa, to są emocje, ja jestem trochę pierdolnięty.
Paweł, to są twoje gusta, nie?
Tak.
O kurde, to jest akrylożel. Pod spodem jest coś czerwonego i to tak ciekawie wygląda, że ona tak otwiera tego paznokcia, jakby otwierała ciało i tam krew. I spoko to wygląda. Takie, no wymagało to dość sporo pracy, to bez dwóch zdań, ale jest fajny pomysł, no tak, że to tak otwarte i tak, no kurde, no ciekawe, mega, dużo do, doceniam pracy.
Mózgu się nie kupi.
O, będzie coś grubo czuję, że trzeba słuchać. Ja żałując, że rzuciłam prawo dla paznokci.
Jedną z najgorszych ról w życiu jest zewnętrzna radość, a w głębi serca panujący smutek.
Okej.
Bardzo pomysłowe.
Fajne, no.
Ale że stylistka paznokci za, za, zarabia więcej niż prawnik?
No, to zależy, bo może jeszcze szkoli, może jeszcze ma produkty, może jakieś franczyzy, coś, to można. To zależy, czy tylko robisz paznokcie.
A taka podstawowa, podstawowa stylistka paznokci?
Zależy jak się ceni, ale no, jak masz fajnie, zoptymalizujesz koszty i no, dobrze opracowane są te tipsy. Aż się zdziwiłam, że ktoś je naprawdę zmatowił, bo zazwyczaj walą od razu na taki przyklejony tips, nic nie robią, tylko walą od razu akryl, nie? Nic nie jest tam oczyszczone w środku, a tu tak ładnie wszystko, no, no nie do końca wszystko, ale...
I ładne zdobienie.
Zdobienie?
Może nie tyle zdobienie, co kompozycja. Bardzo mi się podoba takie te, ten ala taki powiedzmy French, ale jak to nazwać? Bo to wydaje mi się,
Taki kwadratowy a la French. I tu ombre też super jest zrobione.
ciekawe to wygląda.
No faktycznie, nie są złe. Ja bym sobie nie zrobiła, ale ładne są.
Halloween niedługo, już wam się, jak wam się podoba taki pomysł na paznokcie halloweenowe, zapytała Nice trzynaście. Więc Edyta, pytanie, zobacz tego TikToka i odpowiedz na pytanie, jak bardzo podoba ci się taki pomysł na paznokcie halloweenowe. Tylko pamiętaj, robimy, robimy pazy my sister.
Bez hejtu mam trzynaście lat, dobra. Dobra. Tak naciskając opuszką na blat, fałdy lateralne wchodzą na paznokieć i bardzo utrudniają. Więc tu... Co by, co bym mogła tu powiedzieć? Nie mogłabym powiedzieć ani jednej pozytywnej rzeczy na temat tych paznokci, więc po prostu zamilknę.
Jest pozytywna rzecz. Rękawiczki.
Racja. Nie no, stylizacja ogólnie ładna. W sensie wzorki ogólnie spoko całkiem są. Przyzwoite jak na trzynaście lat. Wzorki mi się podobają. A tobie?
Tak średnio bym powiedział, szczerze powiedziawszy.
Pomysł fajny, bo jest jaśniejszy pomarańczowy z ciemniejszym pomarańczowo-brązowym, to tak kompozycyjnie się to dobrze.
A ci właśnie nie skumałem całej kompozycji.
Bo to takie Aladynie mają być, widzisz? Ładnie namalowany topesz.
Plusy za to, że działasz.
Jak już widzę psie łapy i tam jakiś kolor na tym, ale to chyba są jakieś nakładki. Bo jak to jest pomalowane, to będę zła, ale jak to ktoś po prostu nałożył, ja, ja nigdy nie zrozumiem ludzi, co trzeba mieć, jak trzeba mieć bardzo nasrane we łbie, nie? Sorry, żeby psowi malować paznokcie, nie? Uwielbiam malować paznokcie, malowałabym tu, nawet Pawłowi, nie? Ale kulce w życiu bym nie namalowała, nie pomalowała paznokci. A ty, Paweł?
Mam, od, mam odpowiedź na twoje pytanie, jak bardzo.
No, no.
Po same brzegi.
O, mega lubię właśnie TikToki autorstwa Shark Beauty Bar, bo to jest chyba moim zdaniem jedno z takich najbardziej kreatywnych i tak konsekwentnie działających osób na polskim TikToku związanych z paznokciami.
Shark Beauty Bar, tak? Tak?
No mega props.
A ile ona ma obserwujących, ta osoba?
Ponad sto trzydzieści tysięcy obserwujących i gdzieś prawie jedenaście milionów polubień.
Kiedy próbujesz prowadzić rozmowę z klientką, ale ma zbyt głęboki dekolt. <laughs> No nie, jakby miała zbyt głęboki dekolt, to i tak by mi zasłaniała taka podkładka na rękę. Ale dobra, zobaczymy.
Na... Na tym, na... Yy... Ja pierdolę!
Tak sobie to wyobrażam.
No. I co my tutaj mamy? dziewięć godzin pracy, czyli to będzie stylistka paznokci.
Ja bym chodził.
I ja nie, bo to kwadraty. Albo, dobra, niech mi zrobi, a sobie potem te kanty bym spiłowała.
To nie jest, to jest balerina chyba bardziej, czy nie? Po tych dwóch palcach.
No, chodzi mi, ja już jestem zmęczona, na balerinę powiedziałam kwadrat, albo nawet Monroe. W każdym razie to jest kanciasty kształt, ja kanciastych nie lubię.
Domagam się ja tutaj więcej szacunku. Bycie pseudostylistką naprawdę nie jest tak łatwe, jak mogłoby się zdawać.
Czyli prześmiewczy TikTok.
Weźmy taką podpórkę pod rękę. Wiecie, ile trzeba się napracować, żeby była taka usyfiona, upaćkana i klejąca się? To nie taka prosta sprawa.
No, jeszcze w ogóle y, materiał, nie? Zrozumiałabym, jakby był taki, wiesz, eko, ekoskóra, czy coś, co idzie wydezynfekować, fajnie wyczyścić, ale to przez to przychodzi do środka, do tej gąbki, fuj.
No ale przecież to masz ten zamek od spodu, ściągasz, pierzysz, zakładasz.
No tak, ale przez to, na przykład, nie wiem, klientka by się zraniła, kapnie krew, przesiąknie do gąbki.
No dobra, no dobra. No dobra, no i powiedzmy co, tą gąbkę sobie powiedzmy spsikasz, dezynfekujesz i ubierzesz coś nowego na to.
Ale dezynfekcja nie wystarczy, żeby się pozbyć jakichś różnych rzeczy.
Ale dobra, jak przesiągnie do gąbki i dasz na to nowy pokrowiec, czy to przebije przez do góry pokrowiec?
No nie wiesz, fuj. Jak ja bym miała świadomość, że tam pod tą... O nie, nie wiem, czym położyła rękę. Ło!
Albo na przykład brak rękawiczek. No przecież wiadomo, że nie będę ich używać, nie? Wiecie, ile kosztują? Złoty pięćdziesiąt za parę. Zgroza.
Złoty pięćdziesiąt za parę, no ale jeżeli pracujemy, no to... No dobra, nieważne.
Oczywiście moje dłonie są szorstkie, chropowate, porowate, narażone na kontakt z chemikaliami, ale nie szkodzi. Ja dam radę. Jestem twarda, polska dziewczyna.
No niestety, bywa.
Z frezarką za sześćdziesiąt złotych to też nie taka prosta sprawa. Mam w tym momencie bicepsy jak pudzian. Drży, telepie się, wibruje. Trzeba kupę siły, żeby utrzymać to pióro frezarki w ręku. W miarę stabilnie i nie zrobić klientce krzywdy. Ale ja dam radę, ja dam radę, ja sobie poradzę.
A co, a co z komfortem pracy, nie? To już o tym nie ma co wspominać nawet. Zero komfortu pracy.
Albo na przykład sprawa z pilnikami. Tyle zachodu teraz o te jednorazowe pilniki. Błagam was. Co za bzdura. Ja sobie przemywam szczoteczką, tralala. Owszem, napis się trochę zdarł po siódmym użyciu, ale nie szkodzi, ja potrafię piłować. Mówiłam, że mam bicepsy, nie? Daję radę.
I mam też jeden świetny patent. Kupuję hybrydy, najtańsze, takie za złoty dziewięćdziesiąt dziewięć i przelewam je do firmowych opakowań. <laughs> Czujecie?
Serio tak się robi?
Yy, wiesz co, przypuszczam, że zdarzają się takie osoby. Przypomnę ci historię jednej z moich pracownic, która opowiadała mi, kiedy miała praktyki w, w salonie fryzjerskim. Nie pamiętasz, to ci jeszcze raz opowiem. Pewnie niektórzy widzowie słyszeli, ale no nieważne, bo tutaj to bardzo pasuje. Yy, moja pracownica opowiadała, że na praktykach, yy, tam był zakład fryzjerski, ona wiadomo włosy, ale też była henna robiona. I kiedy była henna robiona, to był taki kawałek, nie wacika nawet, tylko taki waty, nie? Waty targany i zmywały właśnie tym wacikiem, płukały go i odkładały.
Okej.
Nie można było wyrzucić. I ten jeden wacik cały dzień funkcjonował do każdej klientki. Wata, stary, która kosztuje ja nie wiem ile, a ten kawałek to to chyba nawet grosza nie będzie kosztować. Rozumiesz to? Więc to my, kiedy ja usłyszałam tamtą historię, to mnie to jakoś aż tak nie szokuje. Bo tym prawie każdej klientce to opowiadałam. I pani Celestynka mówi, bo ja zrobiłam jeden wacik, nie? Mówię już ten to do drugiej ręki drugi, nie? Wyrzuciłam, a ona, pani Edytko, niech pani tak nie szasta tymi wacikami, nie? Tak. No leżałam i kwiczałam.
Albo na przykład płyn do dezynfekcji. Nie macie pojęcia, jakie fantastyczne oszczędności robię, jak dolewam w połowie wody. Mega, starcza mi wtedy na pięć miesięcy. Ha!
Dokładnie, ale co z tego, że nie, nie działa, nie?
A teraz jeszcze najlepsze. Nie wierzę w te wszystkie wasze pochłaniacze. To jest bzdura, bzdura i kit wciskany naiwniaczką. Troszkę pyłu, odrobina pyłu nikomu jeszcze nie zaszkodziła, prawda? Zbieram go, wyrzucam raz na trzy tygodnie i wsio. Boże drogi, przesadzają.
Ciekawe, czy naprawdę dotyka pyłu takiego, czy, czy coś tam innego wysypała, nie? Raczej nie, bo tam są martwe naskórki, brud spod paznokci, wszystko.
A co jakby, co jakby to był pył?
Fuj, Paweł, czemu się pytasz w ogóle? Ale dobra, pytasz się, bo pewnie ktoś z widzów powiedział, by sobie tak mógł zadać takie pytanie. No ale co w tym złego? Dużo. Wszystko, zarazki. Eee! W każdym razie przypuszczam, że tam coś innego wysypała.
A więc na przyszłość z szacunkiem, proszę, z szacunkiem, bo tu się pracuje nie tylko rękami, ale też główką, nie?
Ma pani lepszą jakość niż ta z Quloo. Bardzo fajnie pani nagrywa, tak dalej, jest jakość, nie przejmować się. Bardzo dobrze, to ona już o Paulinie się wypowiadała?
Ale czemu ona się ma przejmować? Co? To tam jakoś widzowie kręcą nam dramę z Pauliną. A my się znamy, ja się u Pauliny szkoliłam. Zero dram.
Słucham. Chyba chodzi o to, czy Quloo się wypowiadało <laughs> jeszcze z błędem o pani Paulinie. Rozumiem, teraz nie widziałam, żeby się wypowiadała.
A nieraz się wypowie- a nieraz, nieraz się wypowiadałam, ponieważ to jest jedna z moich nauczycielek paznokciowych. Z kilkunastu, jak nie kilkudziesięciu, więc no dlaczego miałabym się źle wypowiadać? O żadnej swojej w sumie instruktorce się źle nie wypowiadam. To wolę się w ogóle nie wypowiedzieć, chyba że na serio odwali, a tak też się zdarzało.
Klientka mi opowiadała, jak ostatnio stylistka robiła jej pedi przy biurku do mani.
O Boże!
Poszła tam, bo miała odległe ceny.
Bo, bo miała odległy termin, ale więcej tego nie zrobi. No. Czujesz tą nogę tak? To jak ona musiała siedzieć?
Nie wiem, ale szczerze, jak tak, jak tak wygląda świat stylizacji paznokci, to, to ja nie wiem, czy ja chcę to dalej oglądać.
Grubo, nie? To jest nic, co mi klientka opowiadała.
Co ci opowiadała?
Znowu to, znowu to opowiem. Już to opowiadałam, ale też pasuje.
Dawaj.
Jak raz była u ginekologa i jeszcze zanim, zanim została zbadana, musiała wyjść na chwilę do łazienki, to, to poszła do tej łazienki zaraz jak jest w gabinecie, nie? A tam na sznurku wisiały umyte rękawiczki nitrylowe.
Fuj.
Tym, tą opowieścią zbiłam Pawła z tropu. Powiedział, że już tu nie wróci. Wewnętrznie, tak wzrokiem mi powiedział, idę, no nie wytrzymam więcej. I zapraszam tutaj gościa. I gość w postaci Hanny. Hania, wybacz mi, że zjadłam tyle czosnku.
Edyta, człowiek, który wpieprza czosnek podczas nagrywek ząbkami.
Ząbkami. Nie podczas nagrywek, codziennie wpieprzam czosnek. To będę się powstrzymywać podczas nagrywek? <laughs> O, jest ta dziewczyna, co ją lubię. Morticia, twe gusta.
Halloweenowo.
No. Wow.
Wow!
Wow.
Wow!
Ja pierdzielę, jak żywa, nie?
W czerni i w bieli zrobiła.
Wow.
No taki witraż, to mi to przypomina.
No mówię.
Czekaj, czy to nawet przepuszcza?
No ja myślałam, że ty to przez to zobacz...
Nie, ja zobaczyłam po prostu po stylu tego, tej róży.
Tak?
No, a dopiero potem zauważyłam, że serio to jest paznokciowy witraż.
Wow, ale to, to i tak nie będzie, bo to jest przy skórkach, to to by musiało być na wolnym brzegu, nie?
Nie szkodzi i tak, wow. <laughs> Dobra, dawaj dalej.
Ale żeby tak <gasps> zrobić takie paznokcie, nie? I transparentne i tak i dajesz pod światło i on taki rzuca. O.
Srebrna pajęczyna.
O.
O!
O.
Cały ten! Pięć paznokci takich. Ja chcę taką pajęczynę. <laughs>
Już podglądnęłyśmy, że tam jest clown, więc jeżeli nie lubisz, albo masz fobię, albo coś, to skipnij.
To przeklikaj.
No, ja ogólnie fobii nie mam, ale nie rozumiem idei klauna. Dla mnie to jest creepy. Nie lubię, nie podoba mi się to. Nie widziałam jeszcze klauna, który by mi się podobał. No powiedz, czy to wygląda... Do...
Nie, to jest...
<laughs> Aha, no dobra.
Uuu.
No ten TikTok akurat jest fajny.
Ale pazy fajne.
Ładnie namalowane.
Patrz jak cieniutko, no.
Ma dziewczyna mega rękę. No faktycznie. Pięknie to namalowała. O, pięknie.
Ale czad.
A to było najszybsze zdobienie te tutaj, było to tylko mokre na mokre kropki. Ale pasuje.
Ale wyszło bosko.
No. Długie pazy. Nie były złe. Co to jest? Co to jest? Co to jest? Czemu on to zdejmuje?
To są jakieś chyba...
Wiesz, co mi to na pierwszy rzut oka przypomniało? Takie do obcinania psom.
Ogrod... Albo w ogrodzie. Jak się gałązki obcina.
Nie wiem, co to jest.
Ale szybko to leci, ja nie umiem tak szybko się w ogóle skupić.
My to będziemy musiały z trzy razy obejrzeć.
Ładne.
Uuu, no.
Ładne. Mamy paznokcie akrylowe na tipsie. Nie, na szablonie, przepraszam, że to jest szablon. Czemu ja pomyślałam, że to tips? Uuu, no na akrylu tak można rzeźbić, nie?
Wygląda fajnie.
Mega to wygląda ładnie. Tak, trójwymiarowo. A wcale nie jest grube to zdobienie, nie?
No, dokładnie.
Tylko ona po prostu tak fajnie to y, wykombinowała.
Mega trójwymiarowo. To też chcę.
Przepraszam, zapomniałam zrobić zdjęcie paznokci. Czy mogę prosić o kilka zdjęć? Będę wdzięczna. Jasne, nie ma problemu, jak dojadę do domu zrobię. Dobra, kiedy piszę do klientki, aby zrobiła zdjęcie paznokci. A ona różne potem wysyła zdjęcia. No właśnie, z klopem w tle. W wannie! I ostrość na prysznic.
Dobrze.
Nie wiem, co tam ma w ręce, ale to jest ładne.
Te wanie to był sztos, nie?
Let's do two amazing Halloween nail set.
Dwa sety halloweenowe.
Kurde, patrz, jakie miała wcześniej ładne. Uwielbiam takie połączenie.
Też już takie halloweenowe.
Fiolet, czy tam nawet bym powiedziała wrzos i na to żółto, czarno, zielone coś tam. Ojej, no podoba mi się.
Tak?
Żelami maluję, ale dobre ma żele.
Ale to jest...
Ale to mega wygląda ładnie. To jest chyba Hotel Transylwania? Czy ja dobrze myślę?
Kurczę, nie wiem, z czego to jest. A szkoda to piłować.
Widzisz, fiolet, pomarańcz, mi się tak podoba. Mm. No, szkoda. Wiesz, ja też tak miałam, jak przychodziły do mnie klientki, potem malowałam takie dzieło, nie? Odwaliłam, a potem to miałam piłować. Sesja po dziesięć zdjęć jednego paznokcia, nie? O,
O kurde.
mega. O kurde, to są megusta, nie? Czarno-białe pasy, tam jakieś mega.